Etyka sztucznej inteligencji. Temat, który od kilku lat budzi sporo emocji, wszystko za sprawą generatywnej sztucznej inteligencji. W praktyce jednak etyka sztucznej inteligencji to coś więcej niż generatywna sztuczna inteligencja. To kwestia odpowiedzialności za dane, za to, w jaki sposób projektujemy, rozwijamy, wdrażamy czy stosujemy systemy sztucznej inteligencji. Ma tutaj znaczenie to, w jaki sposób dostarczamy określone rozwiązania albo w jaki sposób z nich korzystamy. Przykładowo, jeżeli korzystamy z rozwiązań pudełkowych, które są dostarczane przez zewnętrzne podmioty, to z jednej strony oczekujemy, żeby ten system czy model sztucznej inteligencji, który wykorzystujemy, był właśnie w jakiś tam sposób etyczny, odpowiedzialny czy też godny zaufania, ale z drugiej strony nakładamy też na siebie pewne obowiązki w tym zakresie. To znaczy zapewniamy, że ten proces wykorzystywania danego rozwiązania jest zgodny z zasadami dotyczącymi chociażby sprawiedliwości, dotyczącymi szeroko rozumianego well-being, czy też kwestii odporności danego rozwiązania i kwestii ochrony prywatności. Czasami może być to niezwykle trudne, w szczególności jeżeli model, który wykorzystujemy na przykład do stworzenia konkretnego systemu sztucznej inteligencji, jest trudno kontrolowalny. Trudno kontrolowalny w tym sensie, że dany dostawca nie daje nam przykładowo dostępu do danych treningowych. W związku z tym mamy ograniczoną możliwość weryfikowania tego, co w tych danych się znajduje. A przecież kwestia sprawiedliwości i ewentualnych uprzedzeń, które mogą pojawić się w danych, jest kluczowa z punktu widzenia tej szeroko rozumianej etyki. Pojawia się więc pytanie, od czego zacząć, jeżeli chcielibyśmy zapewnić, że w naszej organizacji wykorzystywanie czy projektowanie tego typu rozwiązań miałoby być zgodne z zasadami godnej zaufania sztucznej inteligencji czy odpowiedzialnej sztucznej inteligencji. Pierwszym krokiem jest zweryfikowanie, jakie my zasady jako organizacja mamy i czy te zasady mogą w jakiś sposób pokrywać się z pewnymi oczekiwaniami, z pewnymi frameworkami etycznymi dla właśnie szeroko rozumianej sztucznej inteligencji. Jeżeli to sobie ustalimy, to wtedy przechodzimy do fazy operacyjnej, to znaczy przechodzimy do stworzenia tak naprawdę określonych procesów związanych z tym, jak podchodzimy przykładowo do danych, jak przykładowo podchodzimy do tworzenia też samego kodu danego systemu, ale też kwestii na przykład związanych z szeroko rozumianym UX, czyli z tym doświadczeniami użytkownika, czy też z interfejsem, który będziemy pokazywali. Tam też jest pewne ryzyko etyczne, na przykład w kontekście szeroko rozumianych dark patterns. Innymi słowy, przechodząc na poziom, powiedziałbym, produktowy, musimy stworzyć sobie co najmniej instrukcję, która będzie wykorzystywana przez osoby zaangażowane w cały cykl życia systemu sztucznej inteligencji. Każda osoba czy każda jednostka, która jest w tym odpowiedzialna za swój obszar, będzie inaczej do tego podchodziła, ale na koniec chodzi nam o to, żeby stosować te wszystkie zasady, które są dla nas istotne. Możemy oczywiście bazować na tym, co robią duże firmy technologiczne, ale tak naprawdę powinniśmy znaleźć swoje własne rozwiązanie, swój własny złoty środek, który będzie też proporcjonalny, który nie zabije nam biznesu.